Ja pierdolę, nie wiem, którym autobusem wrócić, tam stoi jakaś grupka, może spytam się ich. Ej, sorry, wiecie, może jakim autobusem dojechać na Warszawską?
Nie, spierdalaj.
Ja pierdolę, Nikodem, zachowuj się trochę.
No właśnie, ona tylko się o autobus spytała.
Misia, musisz iść na inny przystanek na Szkolną, bo tu odwołali.
Okej, dzięki.
Ej, czekaj chwilę. Jak masz na imię?
Hania?
Ja jestem Nikola.
Ja Oliwia.
Ja Marcel.
A ty co, imienia swojego kurwa zapomniałeś?
Tak kurwa.
Sorry za niego, to jest Nikodem.
Spoko.
Weź podaj IG, napiszę później do ciebie.
Dobra, ja już lecę, pa.
Papa.
Jo!
Idź i nie wracaj.
Weź serio.
Dobra, idę. Dobra, to mój autobus. Kurde, ten Nikodem jest taki ładny, tylko szkoda, że taki chamski. Może się spytam Nikoli, czy jakoś da się do niego zagadać.